Co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że osoba, która cię zdradziła, właśnie wręczyła ci najpotężniejszą broń psychologiczną, jaką kiedykolwiek odkryto? Zostań ze mną, ponieważ to, co Carl Jung ujawnił na temat ludzkiej natury, całkowicie odmieni twoje rozumienie zemsty. A w ciągu najbliższych piętnastu minut odkryjesz, dlaczego twoi wrogowie staną się twoimi największymi sprzymierzeńcami. Ale najpierw pozwól, że cię o coś zapytam. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, bo pamiętaj, dlaczego niektórzy ludzie zdają się bez wysiłku przezwyciężać zdradę, podczas gdy inni tkwią w cyklach bólu? Carl Jung odkrył odpowiedź i jest ona ukryta na widoku. Słuchaj dalej, bo zamierzam ujawnić jedną zasadę psychologiczną, która sprawi, że ci, którzy cię skrzywdzili, wrócą z powrotem, ale nie w sposób, jaki myślisz. Oto, co się wydarzy. Za dokładnie trzy minuty podzielę się najniebezpieczniejszym odkryciem Junga o ludzkiej psychice. Za siedem minut zrozumiesz, dlaczego twoja cisza doprowadza ich do szału. A pod koniec tego filmu posiądziesz psychologiczną przewagę tak potężną, że twoi zdrajcy będą tymi, którzy nie będą mogli spać w nocy. Według Carla Junga każdy człowiek nosi w sobie to, co nazwał cieniem. Części nas samych, których nie chcemy uznać, aspekty, które zaprzeczamy, cechy, które projektujemy na innych. Ale oto, co Jung odkrył, co zmienia wszystko w kwestii zdrady. Kiedy ktoś cię krzywdzi, nie tylko ujawnia swój cień, ale zmusza cię do konfrontacji z twoim własnym. Carl Jung powiedział: wszystko, co nas drażni w innych, może prowadzić do zrozumienia siebie. Twoi zdrajcy nie tylko cię zaatakowali, stali się mimowolnymi nauczycielami, pokazując ci dokładnie, gdzie ukrywały się twoje psychologiczne ślepe punkty. Ale poczekaj, jest coś jeszcze bardziej głębokiego, co Jung odkrył. Coś, co wyjaśnia, dlaczego ludzie, którzy cię skrzywdzili, doświadczą czegoś, czego nigdy się nie spodziewali. Zostań ze mną, bo ta następna część ujawnia, dlaczego twoja transformacja przeraża ich bardziej niż jakakolwiek zemsta. Carl Jung odkrył, że kiedy ludzie cię zdradzają, angażują się w to, co nazwał projekcją psychologiczną. Nie mogli stawić czoła swoim własnym niedoskonałościom, więc próbowali sprawić, byś nosił ich wstyd, ich strach, ich słabość. Każde okrutne słowo, każdy akt zdrady, każda chwila, w której próbowali cię pomniejszyć, była w rzeczywistości ujawnieniem ich najgłębszych niepewności.
Według Carla Junga najbardziej przerażające jest zaakceptowanie siebie w pełni. Twoi zdrajcy nie mogli tego zrobić, więc projektowali swoje odrzucenie siebie na ciebie. Ale oto zwrot, którego nigdy się nie spodziewali. Każdy atak na ciebie to w rzeczywistości mapa drogowa do twojej własnej psychologicznej wolności. Za trzydzieści sekund ujawnię najważniejszą zasadę Junga o ludzkiej transformacji. To powód, dla którego miliarderzy nigdy nie szukają tradycyjnej zemsty i dlaczego najwięksi ludzie sukcesu na świecie wykorzystują zdradę jako paliwo do czegoś znacznie potężniejszego. Nie przewijaj dalej. Musisz najpierw zrozumieć fundament. Carl Jung powiedział: Twoja wizja staje się jasna, gdy spojrzysz w swoje serce. Kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Podczas gdy twoi wrogowie wciąż patrzą na zewnątrz, plotkują, knują, próbując zniszczyć innych, by poczuć się lepiej, ty zamierzasz zrobić coś, co uczyni cię psychologicznie nietykalnym. Zamierzasz spojrzeć do wewnątrz i obudzić olbrzyma, którego przypadkowo stworzyli. Ale jest coś jeszcze potężniejszego, co Jung odkrył na temat ludzkiej natury. Coś, co wyjaśnia, dlaczego cisza staje się twoją tajną bronią. Słuchaj dalej, bo ta zasada była używana przez najbardziej wpływowych ludzi w historii, ale nigdy nie omawiali jej publicznie. Według Carla Junga wszystko, z czym walczysz, osłabia cię. Wszystko, z czym jesteś w harmonii, wzmacnia cię. Twoi wrogowie walczą z cieniami, walczą z duchami, walczą z własnymi projekcjami niedoskonałości. Ale ty zamierzasz zharmonizować się ze swoim celem. I wtedy stajesz się naprawdę niebezpieczny. Carl Jung odkrył, że kiedy przestajesz walczyć ze zdradą i zaczynasz harmonizować się z lekcją, którą cię uczy, dzieje się coś niezwykłego. Zaczynasz działać na zupełnie innym poziomie świadomości, którego twoi zdrajcy nawet nie potrafią pojąć. To, co zamierzam ci teraz powiedzieć, to zasada Junga, którą stosują najbardziej sukcesywni ludzie na świecie, ale nigdy nie omawiają jej publicznie. To powód, dla którego wydają się niewzruszeni na krytykę, nieporuszeni zdradą i niepowstrzymani w swoim sukcesie. To może być najważniejsza rzecz, jaką dziś się nauczysz. Carl Jung powiedział: przywilej życia to stać się tym, kim naprawdę jesteś.
Twoi zdrajcy widzieli wersję ciebie, która była niekompletna. Wciąż stawała się, wciąż rosła. Oceniali gąsienicę, nigdy nie wyobrażając sobie motyla. Ale metamorfoza odbywa się w ciemności, w ciszy, z dala od ciekawskich oczu. Według Carla Junga ten proces stawania się tym, kim naprawdę jesteś, to, co nazwał indywiduacją, jest przyspieszane przez przeciwności. Każda zdrada, każda chwila bólu, każda łza, którą przelałeś, była w rzeczywistości twoją psychiką przygotowującą cię na coś, z czym twoi wrogowie nigdy nie mogliby sobie poradzić. Pełne posiadanie siebie. Oto najniebezpieczniejsze odkrycie Junga o ludzkiej transformacji, które sprawi, że wszystko kliknie na swoje miejsce. Skup się, bo tu tkwi prawdziwa moc. Carl Jung odkrył, że jaskinia, której boisz się wejść, kryje skarb, którego, którego szukasz. Twój ból nie jest karą, to inicjacja. Każda bezsenna noc, każda chwila rozpaczy, każda chwila, gdy kwestionowałeś swoją wartość, była w rzeczywistości twoim nieświadomym umysłem przygotowującym cię do psychologicznej suwerenności. Ale oto, co Jung zrozumiał na temat tego procesu, czego większość ludzi całkowicie nie dostrzega. Skarbem nie jest tylko wewnętrzna siła. To zdolność do przekształcania każdego ataku w przewagę, każdej trucizny w lekarstwo, każdej zdrady w przełom. Jung odkrył coś o ludzkiej psychologii, co wyjaśnia, dlaczego twoja cisza doprowadza ich do szału. To, co zaraz ci ujawnię, zmieni sposób, w jaki postrzegasz każdą interakcję do końca życia. Według Carla Junga spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli zachodzi jakakolwiek reakcja, obie są przekształcane. Kiedy cię skrzywdzili, spodziewali się, że staniesz się zgorzkniały, złamany, mniejszy. Nie spodziewali się, że reakcja chemiczna przekształci cię w coś nie do poznania, coś poza ich zrozumieniem. Carl Jung powiedział, że w każdym autentycznym spotkaniu między dwiema osobami obie strony są zmieniane. Twoi zdrajcy myśleli, że po prostu cię krzywdzą, ale przypadkowo wywołali proces alchemiczny, który przekształcił cię w kogoś, kogo nie mogą już manipulować, kontrolować ani zrozumieć. Jest coś, co Jung zrozumiał o percepcji, co wyjaśnia, dlaczego twój powrót będzie legendarny. Nie przegap tego. To fundament wszystkiego, co ma się wydarzyć. Carl Jung powiedział: twoje postrzeganie stanie się jasne tylko wtedy, gdy spojrzysz w swoją duszę.
Podczas gdy twoi wrogowie byli zajęci tworzeniem hałasu, dramatu i chaosu, ty ucichłeś, by spojrzeć w swoją duszę. A to, co tam znalazłeś, przestraszyło ich, zanim jeszcze zdążyli to zrozumieć. Niezachwiana wartość siebie. Według Carla Junga ta wewnętrzna klarowność daje ci przewagę psychiczną, która jest niemal niesprawiedliwa. Widzieć sytuacje takimi, jakie naprawdę są, a nie takimi, jakimi chcą być twoje rany. Widzieć ludzi takimi, jakimi naprawdę są, a nie takimi, jakimi malują ich twoje projekcje. Ta następna zasada Junga wyjaśnia, dlaczego ludzie sukcesu nigdy nie tłumaczą się swoim krytykom. To także powód, dla którego twoi wrogowie doświadczą czegoś, co wstrząśnie nimi do głębi. Carl Jung odkrył, że myślenie jest trudne. Dlatego większość ludzi osądza. Twoi wrogowie wybrali osąd zamiast myślenia, reakcję zamiast refleksji. Ale ty wybrałeś trudniejszą ścieżkę? Myślenie, rozwój, stawanie się. Podczas gdy oni pozostawali w stagnacji w swoim osądzie, ty ewoluowałeś poza ich rozpoznanie. Według Carla Junga ludzie, którzy myślą, a nie osądzają, rozwijają to, co nazwał odpornością psychiczną. Nic nie może cię naprawdę zranić, ponieważ rozumiesz nieświadome motywacje stojące za każdym atakiem. Najpotężniejsza intuicja Junga dotycząca tego, dlaczego twój powrót będzie legendarny, zaraz się pojawi. To zasada, która wyjaśnia, dlaczego już nigdy nie będziesz podatny na zdradę. Według Carla Junga najbardziej intensywne konflikty, jeśli zostaną przezwyciężone, pozostawiają poczucie bezpieczeństwa i spokoju, które trudno zakłócić. Przeszedłeś przez piekło i nie prosiłeś o wodę. Stawiłeś czoła swoim demonom i nie mrugnąłeś okiem. To wewnętrzne bezpieczeństwo, które zbudowałeś, jest niezachwiane. I oni to czują. Carl Jung odkrył, że ludzie, którzy przezwyciężają intensywne konflikty psychologiczne, rozwijają to, co nazwał hartowaną siłą. Stają się jak stal, która przeszła przez ogień, niezłomna i niewzruszona. Ale Jung odkrył coś jeszcze głębszego o ludzkiej naturze. Coś, co wyjaśnia, dlaczego twój sukces będzie ich cichym udręczeniem. To może być najbardziej nieintuicyjna intuicja, jaką dziś usłyszysz. Carl Jung powiedział: pokaż mi zdrowego człowieka, a wyleczę go dla ciebie. Zdrowa reakcja na zdradę to zemsta, gniew, odwet.
Ale wybrałeś to, co Jung nazwał szaloną ścieżką, wzrost, sukces, wzniesienie. I to doprowadza ich do szaleństwa, bo nie mogą zrozumieć kogoś, kto z jej, kto zamienia truciznę w lekarstwo. Według Carla Junga ludzie, którzy osiągają niezwykły sukces, to ci, którzy reagują na zwykłe sytuacje w niezwykły sposób. Twoja szalona reakcja na ich zdradę stanie się twoją największą przewagą konkurencyjną. Ostatnia zasada Junga, którą zaraz się podzielę, przypieczętowuje twoje zwycięstwo i wyjaśnia, dlaczego nigdy nie odzyskają przewagi po tym, jak cię nie docenili. Zwróć na to szczególną uwagę. To tutaj wszystko się łączy. Carl Jung odkrył, że wahadło umysłu oscyluje między sensem a nonsensem, a nie między dobrem a złem. Twoi wrogowie nadali sens swoim działaniom, czyniąc cię złoczyńcą w swojej historii. Ale ty całkowicie przekroczyłeś ich narrację. Nie grasz w grę dobra i zła. Grasz w zupełnie inną grę. Według Carla Junga, gdy przestajesz próbować udowodnić, że masz rację, a zaczynasz koncentrować się na stawaniu się tym, kim masz być, wchodzisz w to, co nazwał transcendencją psychologiczną. Już nie jesteś dotknięty ich opinią, ponieważ działasz z wyższego poziomu świadomości. Oto, co Jung zrozumiał, co sprawia, że to twoje ostateczne zwycięstwo. Ta ostateczna zasada zapewni, że nigdy więcej nie będą mieli nad tobą władzy. Według Carla Junga, kto ma dlaczego żyć, zniesie niemal każde jak. Próbowali złamać twoje jak, twoje metody, twoją pewność siebie, twojego ducha. Ale nigdy nie dotknęli twojego dlaczego, twojego celu, twojej misji, twojego powołania. A osoba z niezłomnym dlaczego staje się absolutnie niepowstrzymana. Carl Jung powiedział, że kiedy odkrywasz swój autentyczny cel, zewnętrzne okoliczności tracą moc definiowania cię. Twoi zdrajcy myśleli, że piszą twoją historię, ale byli tylko prologiem. Ty jesteś całą książką. Carl Jung powiedział: nie jestem tym, co mi się przydarzyło. Jestem tym, co wybieram, by się stać. Myśleli, że definiują twój charakter. Myśleli, że mają ostatnie słowo, ale byli tylko katalizatorem twojej metamorfozy. Według Carla Junga prawdziwa indywidualizacja oznacza, że stajesz się autorem własnej tożsamości.
Podczas gdy oni utknęli w rozdziale pierwszy rozdziale, w którym cię skrzywdzili, ty napisałeś siedemnaście rozdziałów do przodu. Stworzyłeś zwroty akcji, których nigdy nie przewidzieli. Rozwinąłeś się w postać, której nie mogą zrozumieć. Twoja zemsta to nie to, co im robisz. Twoja zemsta to to, kim się stajesz pomimo nich. Carl Jung odkrył, że najwyższą formą zwycięstwa nie jest pokonanie wrogów. To transcendencja potrzeby posiadania wrogów w ogóle. Według Carla Junga, kiedy ukończysz proces indywidualizacji, nie musisz szukać przebaczenia od tych, którzy cię skrzywdzili. Zaproponują je sami, ponieważ twoja transformacja zmusi ich do konfrontacji z własnymi cieniami. Twój sukces staje się lustrem, które pokazuje im wszystko, czym mogli być, ale nie wybrali się stać. Carl Jung powiedział, że celem nie jest eliminacja twojego cienia, ale jego integracja. Nie tylko przetrwałeś ich próby umniejszenia cię, wykorzystałeś ich ciemność, aby wykuć swoje światło. Uzbroiłeś swój cień i przekształciłeś go w siłę. Według Carla Junga ludzie, którzy skutecznie integrują swój cień, stają się psychologicznie kompletni. Nie mogą być manipulowani, ponieważ rozumieją manipulację. Nie mogą być zdradzeni, ponieważ widzą zdradę nadchodzącą. Nie mogą być złamani, ponieważ już przeszli przez złamanie i wyszli z tego cało. Osoba, którą próbowali zniszczyć, już nie istnieje. Osoby czytającej tego nigdy nie spotkali i nigdy nie spotkają. Ponieważ według Carla Junga legendy nie tłumaczą się historii, one nią się stają. Carl Jung odkrył, że prawdziwa transformacja jest nieodwracalna. Nie możesz wrócić do bycia osobą, którą można zranić ich opinią, zmanipulować ich grami lub umniejszyć ich zdradą. Przekroczyłeś próg psychologiczny, który czyni cię nietykalnym. Twoi wrogowie cię nie złamali. To, co zrobili, było znacznie bardziej subtelne, znacznie głębsze. Ujawniło twój cień, tę część ciebie, którą mogłeś próbować ukryć, zaprzeczyć lub stłumić. Zmusili cię do konfrontacji z tą ukrytą stroną, popychając cię do czegoś znacznie głębszego niż zwykłe przetrwanie. To jest to, co Carl Jung nazwał procesem indywidualizacji. Świadoma integracja wszystkich części siebie, w tym tych fragmentów, których mogłeś się długo obawiać. Twój ból zatem nie był karą, był zaproszeniem, wezwaniem do psychologicznej transformacji, testem wymagającym odwagi, uczciwości i autorefleksji.
Chwile, które postrzegałeś jako słabość, noce, kiedy czułeś się bezsilny, porzucony lub niezauważony, były w rzeczywistości okazjami do kultywowania strategicznej, wewnętrznej siły. Twoje milczenie, twoje wycofanie, twoje chwile refleksji nie były oznakami porażki. Były rodzajem cichej, przerażającej siły, która niepokoiła tych, którzy żyli z chaosu. Ci, którzy próbowali manipulować, kontrolować lub podważać cię, mogli to wyczuć, nawet jeśli tego nie rozumieli. Mogli wyczuć, że już nie działasz na ich warunkach, że twoje życie wewnętrzne jest twoje własne, nietykalne i suwerenne. Rozważ to. Według Junga nie jesteś definiowany przez to, co ci się przytrafiło. Jesteś definiowany przez to, co wybierasz, by się stać w odpowiedzi. Każda zdrada, każdy akt porzucenia, każda chwila, która wydawała się nie do zniesienia niesprawiedliwa, nie była końcem twojej historii. Była nauczycielem. Te doświadczenia nie były bezsensownym cierpieniem. Były surowym materiałem do transformacji. Każda łza, którą przelałeś, każda noc bezsennego bólu, każdy skurcz żalu i rozczarowania był procesem alchemicznym. Ból stał się mądrością, cierpienie stało się klarownością, blizny stały się mapą odporności, świadectwem tego, że przetrwałeś i ewoluowałeś. W tym sensie jesteś zarówno ocalałym, jak i architektem. Otrzymałeś elementy zniszczenia, ale użyłeś ich do zbudowania czegoś znacznie silniejszego niż samo przetrwanie. Zbudowałeś siebie. Pomyśl o koncepcji zemsty przez chwilę. Świat często uczy nas, że zemsta to zniszczenie, że jedynym sposobem odpowiedzi na tych, którzy nas skrzywdzili, jest kontratak. Jung całkowicie by to zakwestionował. Najwyższą, najgłębszą formą zemsty nie jest zniszczenie. To zmartwychwstanie. To wzniesienie się ponad ograniczenia narzucone przez tych, którzy chcieli cię umniejszyć. Podczas gdy oni pozostają uwięzieni w swoich starych wzorcach psychologicznych, powtarzając te same błędy, te same destrukcyjne cykle, ty ewoluujesz, rośniesz i przekształcasz się w kogoś, kogo nie mogą pojąć. Osoba, którą kiedyś skrzywdzili, już nie istnieje.
To matkani tausi,
Co istnieje teraz, To ktoś znacznie większy, ktoś wykuty w ogniu, zahartowany przez zmagania i nierozpoznawalny w swojej sile i mądrości. W istocie każdy akt mający na celu zranienie cię stał się katalizatorem twojej transcendencji. Każda zdrada, którą doświadczyłeś, była nauczycielem, czy, czy zdawałeś sobie z tego sprawę, czy nie. Każde porzucenie, czy to nagłe, czy całe, czy długotrwałe, było przekierowaniem prowadzącym cię ku ścieżkom, których inaczej byś nie wybrał. A każda łza, każda chwila żalu była cichą wewnętrzną alchemią, przekształcającą twój ból w rodzaj świętej mądrości. Twoje rany stały się źródłem twojej największej mądrości. Twoje blizny, zarówno widoczne, jak i niewidoczne, stały się symbolami odporności i odwagi, którą teraz uosabiasz. Ta przemiana nie dotyczy zemsty. Nie chodzi o udowadnianie komukolwiek, że się mylił. Chodzi o udowodnienie sobie samemu, że masz rację. Chodzi o odzyskanie swojej mocy, nie nad innymi, lecz nad najważniejszą osobą w twoim życiu. Jung nazwał tę podróż indywiduacją. Jest to proces stawania się tym, kim zawsze miałeś być, pomimo każdej przeszkody, każdego zdrady i każdej siły, która próbowała cię pomniejszyć. Indywiduacja to świadome działanie polegające na integracji twojego cienia, bólu i wrażliwości w spójną całość. To uświadomienie sobie, że to, co kiedyś wydawało się słabością, może stać się siłą, że cierpienie może stać się wglądem, a chaos narzucony przez innych może stać się glebą dla twojego najgłębszego wzrostu. To uznanie, że nie jesteś definiowany przez zewnętrzne wydarzenia, ale przez swoją reakcję na nie, wybory, które podejmujesz, ścieżki, które wybierasz i osobę, którą ostatecznie się stajesz. Ważne jest, aby zrozumieć, że ci, którzy cię skrzywdzili, celowo lub nie, dali ci jeden z największych możliwych darów, zmusili cię do odnalezienia swojego niezłomnego ja. Zmusili cię do stawienia czoła częściom siebie, które mogłeś ukrywać, zaprzeczać lub ignorować. A kiedy to zrobiłeś, kiedy objąłeś swój cień i zintegrowałeś go, odkryłeś ja, które jest wspaniałe w swojej odporności, niepowstrzymane w swojej determinacji i całkowicie poza zasięgiem tych, którzy kiedyś próbowali cię skrzywdzić, zamierzali cię pomniejszyć, ale nieświadomie przyspieszyli twoją ewolucję. Stali się nieświadomymi architektami twojej legendy. To głęboki wgląd. Nie jesteś tym, co ci się przydarzyło. Jesteś tym, kim wybierasz, by się stać.
Definiujące momenty twojego życia to nie tylko te, które zostały ci narzucone przez innych. To te, które tworzysz poprzez swoją reakcję. Każdy akt odwagi, każda decyzja, by się podnieść, a nie wycofać. Każdy wybór, by przekształcić cierpienie w mądrość, jest zwycięstwem. Te zwycięstwa mogą być ciche, mogą pozostać niezauważone przez świat, ale są rzeczywiste i nieodwracalne. Rozważ na chwilę moc ciszy. Świat często ceni hałas, głośność, agresję, chaos, ale cisza niesie ciężar, który jest głęboko destabilizujący dla tych, którzy chcą dominować lub manipulować. Twoja cisza jest formą strategicznej mocy. Komunikuje, że nie jesteś już ofiarą okoliczności, że nie potrzebujesz zewnętrznej weryfikacji, by określić swoją wartość i że twoje wewnętrzne życie jest bogate, samodzielne i nietykalne. Ci, którzy polegają na tworzeniu chaosu, by czuć się żywymi, będą zaniepokojeni tą cichą siłą. Rozpoznają, nawet jeśli nie potrafią tego wyrazić, że działasz na poziomie, którego nie mogą osiągnąć. Podróż, na której jesteś, to podróż psychologicznej suwerenności. To świadome działanie polegające na odzyskiwaniu swojej mocy, integrowaniu wszystkich części siebie i ewoluowaniu poza ograniczenia narzucone przez innych. Chodzi o stawanie się całością, niedoskonałością i odpornością, nie niewrażliwością. Chodzi o przekształcanie każdej rany w źródło wglądu, każdej porażki w kamień milowy i każdej zdrady w lekcję. Twoja historia nie jest już o przetrwaniu, jest o wznoszeniu się. Nie jesteś już definiowany przez to, co ci to, co ci zrobiono. Jesteś definiowany przez świadome, celowe wybory, które podejmujesz, by się podnieść, zintegrować i przekształcić. Każdy akt odwagi, każdy krok w kierunku całości jest deklaracją suwerenności. Każdy moment, w którym wybierasz mądrość zamiast reakcji, wzrost zamiast rozpaczy i integrację zamiast fragmentacji, jest zwycięstwem, którego nie można ci odebrać. Więc pamiętaj o tym. Ci, którzy próbowali cię skrzywdzić, dali ci dar. Zmusili cię do skonfrontowania się z twoim cieniem, do zintegrowania twojego bólu i odkrycia twojego prawdziwego, niezłomnego ja. A to ja jest wspaniałe, jest niepowstrzymane, jest całkowicie poza zasięgiem tych, którzy próbowali cię pomniejszyć. Jung nazwałby to indywiduacją, realizacją pełnego potencjału, świadomą integracją wszystkich części twojej psychiki i pojawieniem się osoby, którą zawsze miałeś być. Każda łza, każda rana, każda zdrada doprowadziły cię tutaj.
Były katalizatorami, nauczycielami, niezbędnymi elementami twojej przemiany. A teraz stoisz w swojej mocy. Nie jesteś już definiowany przez ograniczenia narzucone przez innych. Jesteś definiowany przez nieograniczony potencjał w sobie. Jesteś żywym świadectwem mocy odporności, mądrości i świadomego wyboru. Twoja podróż do psychologicznej suwerenności zaczyna się teraz. Każdy moment jest okazją do integracji, wznoszenia się i przekształcania. Twoi wrogowie nie mogą dotknąć osoby, którą się stałeś. Legenda, którą jesteś, jest niepowstrzymana, wspaniała i wieczna. A Jung byłby dumny. Podziel się tym wglądem z kimś, kto go potrzebuje. Pomóż im zobaczyć, że ich ból nie jest karą, że ich zmagania nie są bezsensowne i że ich rany mogą być przekształcone w mądrość. Proces leczenia jest wzmacniany, gdy pomagamy innym wznosić się. Tak jak twój wzrost został przyspieszony przez wyzwania, które napotkałeś, poprzez podnoszenie innych kontynuujesz swoją własną podróż indywiduacji, wzmacniając swoje niezłomne ja, jednocześnie tworząc efekt falowy przemiany na świecie. Twoja podróż jest niezwykła. Jesteś niezwykły. I każda siła, która próbowała cię powstrzymać, nieświadomie przyczyniła się do twojego wzniesienia.